Dobra, powiedziałem sobie, wręcz sobie obiecałem, że jak tutaj będę, to będę też sobie tutaj chciał biegać. Tak więc 7 rano przed wschodem słońca na naszej tej wysepce i idę biegać. Idę tutaj w tą stronę, zobaczę przy okazji coś nowego na Majorce. Jak widzicie, tak to wygląda. Króciutka rozgrzeweczka i biegamy. Patrzcie, jaką piękną drogą sobie biegnę. Góry i ta droga. Cudownie. Piękna. Tak to biegę. Tak to mogę biegać każdego dnia. No powiem wam, że biegałem i znalazłem jakąś tej jaskinię. No, nie wiem, czy wchodzimy do niej, czy nie. Ciemno jak w dupie. Ale idziemy. Zobaczymy, co tu jest ciekawego. Może włączymy latarkę. O, elegancko. Nie mam pojęcia, co tu jest. A to jest tylko takie coś. To koniec. Duża jaskinia. Warto było się tu przebiec. <laughs> Naprawdę. Nie no dobra. Malutka jaskinia. Nie wiem, czemu to jest taka jaskinia, skoro to jest tylko tyle. Tu jest jeszcze takie coś. Może tam byłoby coś więcej, ale nie chcę się brudzić w tym. Mały jogging z rana zrobiony. 3 km o 7 rano. O wschodzie słońca. Możecie sobie zobaczyć tą piękną górę. Z naszym hotelem właśnie jest. Mógłbym zrobić więcej, ale dzisiaj mamy cały dzień zwiedzania i nie chciałem się wykończyć do zera. Tu widzimy, jeszcze jest też taki zameczek normalnie zrobiony tam. Mega, mega ładnie tu jest. Ale ten tutaj widok jest tutaj przepiękny. Patrz.
Bardzo mi się tutaj podoba, że właśnie ten nasz hotel i w ogóle to miejsce jest tak osadzone zaraz przy plaży, przy skałach. Tam już wstaje dzień. Łódeczki czekają na ludzi na wodzie, na morzu. Dobra, idziemy budzić, coś zjem. No tak więc dzisiaj pojedziemy do Alcudii, do portu w Alcudii, do starego miasta w Alcudii i to wszystko wam dzisiaj nagram. Tak więc będzie co oglądać. No i już po bieganku. Trzeba formę trzymać. Idziemy pod szybki prysznic i jedziemy do Alcudii. Co do pana? Port de Pollença?
Tak. Nie.
Jesteśmy teraz w Port de Pollença. Niestety autobus nas opuścił bez nas.
Przechytrzył.
Przechytrzył nas, tak. Po prostu już nie wpuszczali ludzi, bo był przeładowany. To nie jest tak.
Nas nie wpuścili, bo mamy... Co mamy? To już sobie powiedzcie.
<laughs> Nie, to nie jest tak jak w Polsce, że wypychają autobus do pełna, niestety. Ale za to przy okazji sobie zwiedzimy Port de Pollença.
Całe 12 minut.
No, mamy 20 minut niecałe, więc tylko do portu się przejść i z powrotem na przystaneczek.
Betonowo jak w Krakowie.
No, ale jest betonowo, no. Betonoza jak u nas.
Mamy zdjęcie.
Prawdziwy Polak. Torba z Biedronki. <laughs>
Okay.
No. I jest i port.
Patrz, jaki ładny
Port de Pollença. De Pollença. Wojtek na porcie.
Urlop.
Odwróćcie się wszyscy tylko tak głową.
Bardzo ładny port. Ale niestety trzeba z niego zmykać. O, ale ładnie. Miało być bezchmurne niebo, a jest chmurne niebo. Nie no, nie ma tragedii. Najważniejsze, że jest ciepło. O, nawet widać dno.
A to chyba filmik.
I dojechaliśmy do Old Town Alcúdia, czyli stare miasto w Alcudii. Idziemy do głównej bramy, do głównego wejścia.
Ja wzięłam, to strasznie
Bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Jechaliśmy tu około 15 minut z Port de Pollença.
Jako ciekawe, że ona tutaj w tym momencie jest taka cieńsza.
I dojechaliśmy do Alcudii, do starego miasta. Tu jest główna brama. Takie dwie wieże są piękne. Trochę mało miejsca, bo tu jest od razu droga. Idziemy tutaj pozwiedzać uliczki, zobaczymy, co ciekawego mają. Bardzo dużo wąskich uliczek. Fajnie, to w takim włoskim stylu jak w miastach. Stare takie budownictwo, no jak stare miasto po prostu. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Tu jest taki ładny stary kościół renesansowy. Zaraz zobaczymy, jak wygląda od przodu. Widzicie takie ładne bramy starodawne. O, tu jest jedyneczka. I tutaj przód kościoła. Bardzo ładny. Naprawdę Alcúdia jest przepiękna. Widzicie te budowle tutaj, te mury. To jest coś pięknego. Tutaj widokówki, jakieś pamiątki. Ale przede wszystkim w tym starym mieście ten kościółek, który wygląda najpiękniej według mnie. Jest jedyny w swoim rodzaju, trochę podobny jak ten, który jest w Palmie. Ta katedra. To jest jakby taka mini wersja tamtej katedry. One są tu w Majorce wszystkie w takim właśnie podobnym stylu, tak samo jak w miasteczku Soler, czy tam Soyer. Jest taka sama właśnie katedra i tam jest taki piękny, taka kolejka szynowa, którą można sobie jechać, tam są pomarańcze i tam właśnie taki typowo instagramowy look na zdjęcia i tak dalej.
Jak widzicie, stare miasto jest pełne takich krętych, ciasnych uliczek z pięknym piaskowym kolorem skał. Dużo roślinności jest w doniczkach koło domów, kwiatków i nie tylko. No, a na pewno trzeba tutaj uważać na jakichś kieszonkowców, bo w takich miejscach zawsze się coś znajdą. Pięknie, super tu jest. Fajna. Pilnujesz naszą kieszeni?
Ja nie mam kieszeni.
<laughs> Ale ja mam. Ale mam tutaj telefon. Telefono. Un telefono.
Patrz, jaki ładny.
No patrzcie. Można sobie kupić własnoręcznie robione
Za 15 zł.
Porcelana malowana jaka?
porcelanę. Jakieś inne różne rzeczy.
Nakrapiana.
Nakrapiana?
Ej, a to nie są ten? A nie, ona chciała w puszce, tak?
No, proszę Ty,
To to jest to.
Cały sklep takich różnych przypraw. Oliwy z oliwek. Tu jest tego na potęgę. No i jakieś piwka z Majorki. Co jest, Mati?
Jak jest puszka po angielsku?
Puszka?
No.
Can albo tin.
Tak? Nie, bo...
Can. Can albo tin.
Okej.
Może być pyszne, nie? To jest pomarańczowe.
No. Stówę kosztuje taki likier. To jest likier? Czy to jest limoncello?
Tak wygląda.
Jakieś kakaowe, krema. Jakaś ziołowa. Ziołówka.
Dolarów, nie wiem. Widzisz taką?
Nie, chyba nie. Wysuszone pewnie bardzo. Jak tam, Paulina? Co, podoba ci się coś? Co? Tester chciałaś? A co chciałaś gdzieś? To?
Można czy nie?
Można.
Myślisz, że serio?
Weź se.
Myślisz?
No.
Można?
Spróbujemy?
Ja chcę.
No to spróbuj. Dawaj na spróbkę tej.
Ja chcę to. To jest z czosnkiem.
Dobra, spróbujemy sobie tej. No, Paulina, daj mi tego jakiegoś jednego.
Którego?
No nie wiem, możesz mi dać, daj mi tego.
To jest chorizo.
No to nie jest to chorizo. No dobra.
No. Do spróbowania.
To jest pyszne. To.
Naprawdę, mniam. Pyszne chorizo.
To.
Mega dobre. Jak kiedyś tu będziecie, to musicie koniecznie tutaj przyjść i spróbować. To jest prawdziwe salami. Prawdziwa kiełbaska chorizo, nie taka jak w sklepach. Naprawdę dobra. Tutaj widzicie, rosną normalne, prawdziwe limonki, ale jeszcze są niedojrzałe. Jeszcze potrzebują chyba z miesiąc. Pewnie gdzieś w październiku dopiero będą.
Patrz, tu mogę sobie spróbować.
Teraz spróbujemy sobie loda marakui, tak? Dobra, fajna. Próbujemy.
Próbujemy?
No. Próbuj. Próbuj. I co?
Pyszny.
Tak?
Ogólnie serio. Chcesz?
No tak. Taka prawdziwa marakuja, nie?
Mhm.
Pyszne akurat. Akurat ten lodzik mega dobry. Daj jeszcze. Próbujemy lokalnych rzeczy. Na pierwszy ogień poszły lody. Jest strasznie duszno. Jest strasznie dużo ludzi. Patrzcie, co się w ogóle wyprawia. Naprawdę. Strasznie dużo jest osób.
A jak jest pyszny.
Zgubiliśmy ekipę.
Mega owocowy.
Poszli gdzieś tam do przodu. Mega owocowy, nie? Mega dobry, dawaj jeszcze.
Son tus cabellos suaves entre mis dedos, viento entre las
Mega ładnie gra, nie?
Ładnie, no. A ja potrzebowałam chyba cukru.
Mega ładnie gra. A czasami tak jest. Jest na tyle duszno, że potrzebowaliśmy właśnie się napić jakiejś coli czy czegoś. No i akurat lód tutaj się sprawdza idealnie, nie?
To jest pyszny. Chcesz?
Zaraz se wezmę, no. Idziemy teraz na taki najbardziej znany na Majorce w Alcudii bazar. Widzicie? Mnóstwo sklepików, mnóstwo ludzi. Dobra, przygotowany Wojtek na bazar?
No jak nie, jak tak, kupujemy.
Tak. O, tutaj już kasiura jest, fajury są.
Kasiura jest, a nie
Bardzo, bardzo fajnie. Zobaczymy, co jest ciekawego na tym bazarku. Idziemy tutaj eksplorować.
To jak widzicie, na Majorce są bardzo znane, każdy koło domu ma wyliterkowane właśnie swoją uliczkę, czy nazwę swojej willi. Są też na przykład jakieś imiona, jeżeli ktoś ma na przykład imię psa. Widzicie? Rocky. No i mnóstwo jakichś różnych magnesów i innych rzeczy. No tak więc takie paski ile one kosztują? No 20, 25 euro takie paski. Naprawdę wielki, wielki wybór. Dobra, chyba znaleźliśmy dla siebie za 5 euro bardzo ładny. A pokaż kolejne. A tutaj ten? A ten wcześniej? Z flamingiem?
Nie.
Też ładny, ale ten jest chyba najfajniejszy.
Patrz na tego.
<laughs> Dobra, Pania, bierzemy ten?
A chcesz?
Tak, chyba mi się najbardziej podobał. Akurat na plaży nie mamy to. Okay, so can we have this one? 5 euros, yes? Masz? Po 5 euro też takie ładne wachlarzyki. Akurat śliczne są niektóre. O, tutaj są nawet za 3 euro. To jest z palmy. Katedra z palmy. A tu macie katedrę, Majorka, Sunny Island i jakiś tam kastel. Bardzo ładny wachlarzyk. Tam jest arena byków, ale wstęp jest płatny. A każdy już by chciał iść do wody. Dlatego idziemy zaraz na plażę. To jest ostatnia atrakcja. Ostatnia atrakcja Alcudii jest tutaj. Wychodzi się tam do góry i można sobie zobaczyć Alcudię z góry. Chcą widać fajnie arenę. Widzicie tam arena dla byków, dla torreadorów. I tak się prezentują mury miasta. Idziemy teraz na plażę skąpać się, bo tak przypieka, to będzie burza na 100%.
Wszyscy gęsiego jak za covidów czasów. Tutaj na Majorce w Alcudii byłem dokładnie w 2018 roku, 5 lat temu. Niewiele się zmieniło. Miałem nawet taką samą pogodę, lekko zachmurzone, plus dużo właśnie chmurek tam nad górami. Dokładnie taka sama pogoda jest jak wtedy. Czyli tak naprawdę się nic nie zmieniło. Dalej schody, które tu były, miały być w naprawie, dalej są w naprawie, nic się też nie zmieniło. Tylko ja się zmieniłem. Trochę się zestarzałem. 5 lat. Patrzcie, jak ładnie tam gościu ma porośnięty cały dach, taras swój. I dotarliśmy w końcu na plażę w Alcudii, na tą główną część plaży. Jak widzicie, prezentuje się bardzo fajnie. Tamten kolorek wody już widać z przodu. I tam w oddali oczywiście widać też Minorkę, na której byliśmy niedawno temu, z której też zobaczycie niedługo odcinki. Paulin. La playa de Mallorca, Alcúdia. Majorka, Majorka. Już nie.
Dobra, zebraliśmy z Pauliną dużo, dużo muszelek. Będziemy później w domu robić sobie bransoletki na kostkę, bransoletki na rękę i jakiś naszyjnik może sobie zrobimy z tego. Pokaż. Pięknie. I wracamy do Portu de Pollença. Pollença. Ale byczy kaktus. Dawaj no.
Ale na osobówkę no to mieści się w swoim pasie, ale trzeba na rowerzystów uważać, nie?
Idziemy sobie teraz z drineczkami. Cyk. Idziemy teraz z drineczkami na koncert w hotelu. Na disco. Na disco. Tak więc w tym odcinku to już wszystko. Rozpoczęliśmy koło tej katedry, koło tego kościoła vloga i tej zakończymy. Tak więc do następnego odcinka. Na razie i cześć. Je w kamerę, no!
Dobra, widać.